Prezes Narodowego Banku Polskiego nie tylko robi wszystko, by nie stanąć przed Trybunałem Stanu, robi też dużo więcej. Tak siebie ceni, że podniósł sobie płacę. Na jego konferencji prasowej była Maja Wójcikowska. Witaj, Maju. Czy Adam Glapiński wyjaśnił, skąd ta podwyżka i co z postawieniem go przed Trybunałem Stanu?
Wyjaśnił to może dużo powiedziane, dlatego że zaraz po tym moim pytaniu na ten temat właściwie odpowiedział tyle, ile chciał. Dopytywany odpowiadać już nie chciał, zakończył konferencję prasową i ją po prostu opuścił. Więc tyle, co zdążył powiedzieć, to, że ta podwyżka z 1 300 000 rocznie do 1 500 000 jego premii, nie tylko dla niego, ale też jego dwóch członków zarządu, w tym byłego czołowego polityka Prawa i Sprawiedliwości Adama Lipińskiego, to rutynowe działanie podejmowane wobec tych samych podstaw prawnych co zawsze. Co znamienne, na tej samej konferencji prasowej prezes wydawał się zafrapowany, kiedy mówił o dwucyfrowych podwyżkach pensji, o tym, jak szybkie te podwyżki właśnie w płacach w Polsce w tej chwili są, że to może być problem dla gospodarki. Jednocześnie, jeżeli chodzi o jego własną podwyżkę, odpowiedział tak. Na jakiej podstawie pan sobie przyznał premię uchwałą tą?
Pani redaktor, przepraszam bardzo, bardzo przepraszam. Prosiliśmy w temacie konferencji, pani redaktor. Informuję również.
Współczuję pani, że musi pani zadawać takie pytanie, o którym pani wie na pewno, że jest oparte na fałszywych przesłankach. Prezes NBP nie ma prawa sobie przyznawać żadnej premii.
Pani redaktor, bardzo proszę.
Na tym właściwie można zakończyć odpowiedź.
Pani redaktor,
Na tej podstawie mogę zakończyć.
przekazaliśmy.
Rutynowe działania NBP, które zawsze na tych samych podstawach prawnych są dokonywane przez te same ciała i w ten sam sposób. Tyle powiem.
Pani redaktor, bardzo prosimy o uszanowanie konferencji.
Dziękuję.
Spotkaliśmy się po to, żeby przekazać informację po posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej.
Współczuję pani, że ma pani taką pracę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Takie rutynowe działania, na podstawie których prawie 200 tysięcy więcej miałby prezes NBP rocznie zarabiać. Ze 106 tysięcy miesięcznie do 121. Taka byłaby ta podwyżka. Na tę pensję składa się wynagrodzenie podstawowe plus to, co przysługuje na zasadzie wypracowanych przez prezesa lat, a przecież prezesem jest od 2016 roku, i 100% premii. Tym razem ta premia miałaby wzrosnąć o 30%, więc w sumie to jest 230% pensji. Dziś próbowałam więcej pytań prezesowi zadawać. Mówił o tym, że sam sobie tej podwyżki nie przyznał, ale to jego podpis pod uchwałą o tej podwyżce widnieje. Próbowałam pytać o Trybunał Stanu, dlatego że dziś w kontekście tego, że wczoraj pracowała Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej, która ma doprowadzić ewentualnie do postawienia prezesa Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. Dziś odpowiedział prezes, że to jest niesłychane, co tam się dzieje, że to jest gra, w której NBP nie będzie uczestniczyć, że należałoby powołać specjalną komisję, która będzie chwalić Narodowy Bank Polski i jego pracę. Tymczasem W tej komisji w ordynarny, to tu cytat, prostacki sposób nieprzygotowani ludzie obrażają pracowników banku. Szanujemy prawo i aktualny stan prawny. I tutaj też powoływał się Adam Glapiński na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego właśnie w związku z tym, że miałby stanąć przed Trybunałem Stanu, że w Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej, tak orzekł Trybunał Konstytucyjny, te procedury stosowane wobec prezesa NBP są niekonstytucyjne. Zupełnie innego zdania przedstawiciele tej komisji, przedstawiciele obozu władzy, którzy i do tego, że powinien przed tą komisją zeznawać, ale też do tych podwyżek odnoszą się tak.
Glapiński rocznie zarabia z premiami i z nagrodami ponad 1 300 000 złotych, a słyszę, że ma jeszcze 200 tysięcy dodatkowo sobie dorobić, dlatego że sam o tym zdecydował, bo jest tak wybitną jednostką, że musi zarabiać więcej. Ale to jest naprawdę wyjątkowa bezczelność. Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej zaczyna pracę, pierwsi świadkowie są słuchani i niemalże w tym samym dniu Glapiński decyduje, że będzie zarabiał 200 tysięcy złotych więcej.
Któż bogatemu zabroni żyć skromnie? To stare polskie przysłowie. Natomiast nie sądzę, żeby prezes Glapiński nie miał odłożonych pieniędzy i żeby w tej chwili śpieszył się jeszcze z naddatkiem, nakładką na tą kupkę, którą już zgromadził. W związku z tym jest to zdumiewające i wydaje się, że czasami tych samoograniczeń, hamulców samoograniczających brakuje i tu prezesowi rzeczywiście tego zabrakło.
W sposób bezczelny chce organizować skok na kasę, chce zarabiać więcej i nie ma z tym żadnych problemów. To znaczy wie, że to już jego koniec i polityczny koniec i dlatego chce jeszcze te ostatnie złotówki wyciągnąć do swojej kieszeni.
Dziękuję bardzo. To była Maja Wójcikowska. Jak słyszeliśmy, prezes demonstracyjnie współczuje Mai, nie chcąc odpowiadać na jej pytania. Pewnie nie ma co współczuć prezesowi. Przed Trybunałem nie staje, a zarabia coraz więcej. To są fakty po południu.